Dzień dobry! A witam ja Was bardzo serdecznie w porannej motywacji, w której to, moje anioły, dzisiaj opowiem Wam tak słodką i piękną historię, która porusza mnie, słuchajcie, bardzo mocno. A wiem, że lubicie historię też, więc będzie historia. Będzie dzisiaj o Janku, którego być może znasz osobiście, a nawet o tym nie wiesz. Będzie o Janku, będzie o determinacji, będzie o trudnościach, będzie o nietraceniu nadziei i będzie o nagrodzie, która spotyka naszego bohatera właśnie za to, że się nie poddał, za to, że wytrwał, za to, że przeszedł drogę takiego no, typowego bohatera, jak to w książkach, słuchajcie, można przeczytać o takich. Pamiętajmy o tym, że ci bohaterowie, co o nich w książkach czytamy, oni kiedyś byli normalnymi ludźmi, takimi jak ty i ja, prawdziwymi, którzy po prostu zwykli ludzie, którzy dokonywali niezwykłych rzeczy. Zaraz wam powiem, słuchajcie, o Janku troszkę więcej. Czy wy znacie jakichś Janków? Czy wy znacie Janków? Ja nie wiem jak wy, ale ja to kocham takiego Janka, dosłownie wszystkie Janki, jakie znam, to są takie, że tak powiem, szalone odpały, ale są tacy, że tak powiem, do kochania, do tulania, są takimi fajnymi ludźmi, więc takie kochane wariaty Janki. Nie wiem, czy wy znacie jakieś Janki, które byłyby kochanymi wariatami, czy może znacie inne Janki, no ale ja takie Janki znam i dzisiaj o takim Janku właśnie będzie. Jest to historia oczywiście prawdziwa. Tego Janka zna najprawdopodobniej każdy człowiek na świecie, ale nie zna jego historii. Więc witam Was bardzo serdecznie. Bardzo Was zachęcam do tego, żeby udostępnić dzisiejszą poranną motywację, pamiętając o tym, że Facebook obcina nam zasięgi masakrycznie i nawet jeżeli człowiek chciałby sobie zobaczyć taką poranną motywację, to mu Facebook w ogóle o tym nawet nie powie. Słuchajcie, 53 tysiące osób nas śledzi na fanpage'u, a informację o tym, że odbywa się live stream, otrzyma może z 10 osób. Także. Dobra, to słuchajcie, ja się witam z tymi osobami, które przywitały się ze mną. A chciałabym jeszcze Edzie Koniuszewską pozdrowić, ponieważ mi pokazał właśnie Facebook ostatnio, że udostępniłaś poranną motywację i dziękuję Ci za to, więc Ciebie bardzo serdecznie za to, że tak powiem, dziękuję Ci za to i pozdrawiam Cię.
Ania Zaburko, dzień dobry. Aneta Oleniacz, cześć, cześć. Ania Strużyńska, brakowało Cię przez ten tydzień. Taki odczuwalny był brak Ani Strużyńskiej, no muszę to powiedzieć. Tak się zastanawiałam dzisiaj, ciekawe, czy są dodane tamte Pick of the Week. Ania na pewno pamiętała, ale no takie właśnie mi tutaj przychodzą. Będzie Ania teraz burzyć jedna z drugą. No, uwaga. Izabela Gór, dzień dobry. Jarek Zawórko, dzień dobry. Renata Zarzeczna, cześć. Martinka Flis, dzień dobry. Edzia Koniuszewska. Dzień dobry ze słonecznego Londynu. To ciekawe, że wy macie słońce, bo my też mamy dzisiaj słońce. Wczoraj tak lało u nas, ale dzisiaj jest słońce. Także ciekawe, że i tu, i tu. Michał Pańczyk, dobrze Ci widzieć. Małgosia Nega, dobrze, że jesteś. Ania już na spacerku, cudownie. Dziękuję Ci, Martinka, że udostępniłaś. Naprawdę, bardzo miło z Twojej strony. Joasia Sys, dzień dobry, moja kochana, moja piękna i wspaniała. Edyta, cześć, cześć. Ela Suchorska, dzień dobry. Ania Strużyńska, Pick of the Week jest na panelu od wczoraj. <laughs> Cudownie. To w takim razie jeszcze pozdrawiam Halinkę Mirkut i jedziemy, słuchajcie, z tym koksem. Słońce, odnośnie słońca, słuchajcie, wrzucę rolkę, możecie sobie zobaczyć na moim profilu osobistym. Wrzucę dzisiaj wieczorkiem albo jutro rano rolkę, którą nagrałam o tym po prostu, jak jest cudownie, jak słońce świeci, jak rosną warzywa i w ogóle właśnie. Ale ja się takimi rzeczami strasznie jaram, w ogóle niedługo to mam nadzieję stać się dumną posiadaczką kurczaków, a to za sprawą Gosi Stanek, która mi obiecała, że jak się jej wyklują, to mi da. Więc to jest moje marzenie odwieczne, żeby mieć kurczaki, więc trzymajcie za mnie kciuki. A teraz wracając do Janka, do biednego Janka, który pił gorącą czekoladę z królową angielską. Janek nie dość, że biedny, to jeszcze brzydki. A z Jankiem to było tak, że urodził się w bardzo biednej wiosce rybackiej. Jego tato był szewcem, jego mama była tak zaburzona przez zaburzenia swoje jakieś wewnętrzne, jak i przez alkohol, który spożywała w nadmiernych ilościach. I było u nich strasznie biednie. Do tego, słuchajcie, stopnia było u nich biednie, że Janek urodził się na łóżku, które jego ojciec zbił z desek, które miał z odzysku, a mianowicie z trumny, którą ktoś porzucił na brzegu drogi. No to przyniósł ojciec tą trumnę do domu i zrobił im z tego łóżko. Nie? Creepy. W każdym razie no żyło mu się biednie, no i też niestabilnie z tą mamą. Było tak biednie, że oni nie mieli co jeść.
Później, kiedy Janek został pisarzem słynnym na cały świat, to jedną ze swoich opowieści zaczął w ten sposób. Dawno, dawno temu był sobie chłopiec, którego rodzice byli tak biedni, że karmili go tylko fantastycznymi historiami o wróżkach i czarownicach. Tak naprawdę to było zdanie o nim, bo on był tym biednym chłopcem. Jego tato próbował mu gdzieś ten brak jedzenia, słuchajcie, jakoś, nie wiem, rozproszyć jego uwagę, żeby się nie skupiał na tym, jak bardzo jest głodny, opowiadając mu różne baśnie. Jedyne, tak jakby, czym Janek się zajmował tak naprawdę, ponieważ był bardzo nieurodziwy też do tego wszystkiego, miał bardzo wydatny nos, był bardzo taki niezgrabny, był bardzo też taki wysoki, postawny, bardzo taki bez wdzięku zupełnie się poruszał, więc dzieci się bardzo z niego wyśmiewały. No więc Janek bardzo dużo czasu spędzał w domu, czytając i też szyjąc ubranka dla kukiełek do teatrzyku, który zrobił mu tato. To była jedyna rzecz, którą tato tak naprawdę Jankowi zostawił, to był ten teatrzyk kukiełkowy, dlatego że kiedy Hans, uwaga, Hans, kiedy Janek miał 12 lat, tato został wezwany do wojska i kilka miesięcy później zginął. Jako 14-latek Janek postanowił wyjechać do większego miasta i tam poszukać szczęścia jako aktor, jako śpiewak albo jako tancerz. I z Jankiem to było tak, jak to z Jankami bywa, że to był no jednak w tej swojej brzydocie i niezgrabności on miał jakiś urok i chętnie go przyjmowali na różne staże, wiecie, to próbowali go tam gdzieś przyuczyć do tych zawodów, które mu się marzyły, ale jak szybko go przyjmowali, tak szybko go wyrzucali, a nie wróżąc mu wcale, że tak powiem, świetlanej przyszłości w tych zawodach. Kiedy Janek miał 29 lat, zaczął się interesować bajkami i folklorem. Bo znał je tak naprawdę bardzo dobrze z dzieciństwa, to jest jedyne, co mu zostało po tacie, te opowieści. I zaczął je spisywać, słuchajcie, i rok później, w wieku 30 lat, wydał swoją pierwszą książkę, w której znalazły się bajki, bo co jest ciekawe, to był taki czas, kiedy te czasy, w których Janek żył, to był taki czas, wiecie, wielkich tam poezji, literatury pięknej, a Janek wydał po prostu książkę napisaną prostym językiem o prostych baśniach i bajkach, które gdzieś tam tak naprawdę wszyscy znali. On je wziął, wszystkie spisał. I w tych bajkach poukrywał, słuchajcie, jakieś głębsze przesłanie, głębszy sens. On mówił, że ma pomysły dla dorosłych, ale pisze dla dzieci. Słuchajcie, tak czy siak, w końcu te jego bajki bardzo się przyjęły i w wieku 30 lat Janek został pisarzem. Tak to się, słuchajcie, wszystko pięknie przyjęło, że potem wydał jeszcze drugi tom i trzeci tom. I on, słuchajcie, to były lata, wiecie, które to były lata? 1805 rok, XIX wiek, początek XIX wieku, kiedy Janek się urodził. I on został, słuchajcie, zaproszony przez króla Maksymiliana II Bawarskiego do swojego zamku w Starnbergu. A w 1844 roku królowa Wiktoria ugościła Janka na podwieczorku w pałacu, ponieważ była zafascynowana właśnie jego talentem pisarskim. Jak myślicie, o jakim Janku mowa? Czy wy wiecie, co to za Janek jest? Czy kojarzycie Janka? Janek jest znany na całym świecie. Janek urodził się w Odense, czyli no Andersen, tak jest. Hans Christian Andersen, Hans, czyli Johannes, czyli Janek. Johannes, czyli Janek. Andersen, słuchajcie, kiedy skończył 62 lata, publicznie okazano mu uznanie podczas dużych uroczystości i przyznano mu tytuł honorowego obywatela jego rodzinnego miasta, Odense. Król Danii mianował go ponadto honorowym doradcą stanu. I on mówi tak, ten Andersen, 25 lat temu przyjechałem z węzełkiem ubrań do tego większego miasta, do Kopenhagi. Byłem nieznanym nikomu biednym chłopcem, pełnym marzeń i bez żadnych perspektyw, a dziś piłem czekoladę z królową Anglii. Jaka piękna historia. Gdybyście się zastanawiali, skąd wziął się pomysł na baśń Brzydkie Kaczątko, no to już wiecie skąd. To była historia Janka. Janek opisał swoją drogę chłopca, który był tak naprawdę osierocony, który miał piękną duszę, wielkie ambicje, wielkie marzenia, a który po prostu był odrzucany po raz kolejny i kolejny i kolejny, kolejny, aż w końcu odnalazł swoje powołanie, odnalazł swoją prawdziwą, słuchajcie, jakiś sens istnienia, coś, w czym naprawdę był świetny i rozkwitł jak łabędź. Z brzydkiego kaczątka stał się łabędziem.
Dla mnie bardzo piękna historia. Nie mogę, słuchajcie, oczywiście, jakby ktoś się zastanawiał, bajka Prawdę ci powie o tobie. Przepiękna książka jednego z moich ulubionych autorów. Taka, a już jest prawie, no jestem na ostatnich kilku stronach. Czytam sobie ją w wannie albo na huśtawce, jak chcę sobie odpocząć. Piękna książka. I zastanawiam się, co jest tak bardzo ujmujące w historii tego Janka. No nie wiem. Napiszcie, podzielcie się waszymi przemyśleniami, podzielcie się, co was ujmuje w tej historii tego człowieka. Dla mnie to jest przepiękny dowód na to, że nieważne skąd pochodzisz, nieważne tak naprawdę w jakim miejscu jesteś teraz, nieważne jakie zasoby masz teraz, nieważne co się dzieje w twoim życiu, nieważne w jakiej wielkiej jesteś w tym momencie beznadziei, to twój los może się odmienić, ale zauważcie, to nie jest tak, że do Janka los się uśmiechnął i po prostu, o, bo on miał szczęście. Nie miał żadnego szczęścia, on po prostu upewnił się, że to szczęście go odnalazło. On nie miał szczęścia. Gdyby miał szczęście, to by jego historia wyglądała tak. Był sobie Janek, mieszkał sobie w jednej rybackiej wiosce, matka piła i była, że tak powiem, no, niezrównoważona. Ojciec zginął na wojnie, Janek przez nikogo nielubiany, wyśmiewany, czytał książki, siedział w domu, bawił się kukiełkami. Pewnego pięknego dnia zapukała do jego drzwi angielska królowa i zaprosiła go na czekoladę. No tak to nie wyglądało. Gdyby Janek siedział w tym domu i dalej spał na tym łóżku sklepanym z trumny, to jego by się wcale historia nie odmieniła. Janek musiał odbyć tą drogę, słuchajcie, bohatera. Kogoś, kto wychodzi z bardzo skromnych początków i postanawia zmierzyć się ze swoim przeznaczeniem, ze swoim losem i puka do jednych drzwi, do drugich, do trzecich, do czwartych. To są kolejne niepowodzenia, kolejne upadki, kolejne odmowy, kolejne odrzucenia, aż on, przecież on wyszedł z domu, jak miał lat ile? 14 tam było napisane? W wieku 14 lat. Tata umiera, jak on ma 11 lat, a 14 ma lat, jak wychodzi z domu i dopiero w wieku 29 lat wpada na pomysł napisania tych baśni, wydaje w wieku 30, czyli 16 lat. 16 lat trwała ta jego podróż. I to jest podróż jaka? Niezłomna. Niezłomna.
Czyli można się potknąć, można doznać wielkiego niepowodzenia, można zostać odrzuconym, mogą się na tobie nie poznać, mogą cię wyśmiać. Pięknie piszesz, Edzia. Wykorzystał to, czym ojciec go karmił. No, nieustępliwy ten Janek. Fajne, bardzo fajne przemyślenia macie. No właśnie, że on jest nieustępliwy, że on tak jakby on nie zatracił wiary. Wiecie co, ten ojciec mu dał najcenniejszego właśnie tą wyobraźnię i takie marzycielstwo, nie? Że ten Janek był taki trochę odklejony jednak od rzeczywistości. Że jemu były w głowie baśnie, że jemu były w głowie marzenia, że jemu były w głowie kariera tancerza, śpiewaka czy aktora. Wiecie, o co chodzi? W takich latach, w XIX wieku, który nie był łatwym czasem do życia, ludzie umierali z głodu, on sam tak jakby tego głodu też doznał, nie? A mimo wszystko, mimo tego on nie zatracił tego marzycielstwa i tego takiego no, życia trochę w chmurach, ale też, popatrzcie, on żyje z głową w chmurach, to znaczy, że ma cały czas wizję gdzieś swoją tego, co chciałby robić, ale to się nie kończy na wizji, tylko też podejmuje działanie świadome, no nie? I ta wytrwałość. Renata. Ale wiecie co? Czymś się podzielę. Myślę intensywnie o napisaniu opowieści o życiu mojej mamusi od jakiegoś czasu już, ale ta myśl powróciła do mnie ze zdwojoną siłą wczoraj. Czy to zbieg okoliczności, że dziś taki temat porannych motywacji? Renata, nie wiem, czy zbieg okoliczności, czy nie, odczytaj to jak chcesz. Ja zachęcam oczywiście do napisania tej książki. Wczoraj widziałam na Facebooku, została wydana książka jednej z moich znajomych, Kasi Krawieckiej, więc też koniecznie sobie, ja tylko śmignęłam wczoraj, wiecie, na telefonie, więc ja sobie dzisiaj wejdę na profil Kasi i kupię od niej tą książkę, ponieważ ludzie kochani, no napisała Kaśka Krawiecka książkę, kurka. Trzeba kupić. Trzeba kupić, trzeba wesprzeć. I też jestem ciekawa, nie? Chyba tytuł jest Tutaj mieszka dobro. Jakoś tak. Więc Renata, pisz. Powiem Wam, że ja też zaczęłam pisać książkę. Tutaj nie będę, że tak powiem, zdradzać całej tajemnicy, ale też postanowiłam spisać różne rzeczy, jakieś takie wydarzenia z czasu mojej psychoterapii, sprzed psychoterapii też, jakieś takie wartościowe wydarzenia, o których ja chciałabym sama pamiętać, kiedy będzie mi trudno. To jest taka książka na trudne chwile, taką chcę napisać. Książka na trudne chwile. Dla mnie samej, jak będę miała trudne chwile, żebym pamiętała o tych kluczowych sposobach radzenia sobie, które pomogły mi przetrwać najgorsze chwile mojego życia, a być może ktoś inny też będzie chciał skorzystać, więc taką książkę chcę napisać. I Renata, jeżeli tak czujesz, to bierz po prostu i zacznij pisać pierwszy rozdział. Napisz po prostu pierwszy rozdział, nie?
Tak. Z tym ziarenkiem gorczycy ciekawe, ciekawe. Wczoraj było czytanie w kościele o ziarenku gorczycy, że ono jest takie bardzo malutkie, malusie, bardzo skromne. Janek ziarenko gorczycy też w sumie on taki, nie? Bardzo skromny, bardzo mały, bardzo niepozorny, a potem wyrasta to na jedno z największych drzew i gorczyca warzyw, roślin, w cieniu których mogą schronić się zwierzęta. To jest ciekawe, nie? Że ktoś, kto wychodzi z takich skromnych początków, ktoś taki totalnie niepozorny, po kim nikt się nie spodziewa niczego dobrego, nagle stopniowo, nie nagle, stopniowo, codziennie, po trochu rośnie, rośnie się, rozrasta do takich rozmiarów, że ten niepozorny, po którym nikt niczego dobrego się nie spodziewał, nagle daje ukojenie, odpoczynek, no, schronienie dla innych, nie? Większych od niego kiedyś. Czy to nie jest ciekawe? Nie? To jest historia właśnie z tą gorczycą i z tym Jankiem i z tą mamą Renaty, która stanie się bohaterką nowej książki napisanej przez Renatę. To mi się podoba. Moje anioły. Nie zapomnijcie też o tym, żeby sobie to odnieść do nauki języka angielskiego, nie? No bo najlepszy kurs angielskiego, pamiętajmy też o tym. Nieważne, gdzie jesteś w tym momencie. Nieważne, czy już mieszkasz w Wielkiej Brytanii od lat 15 czy 25. Nieważne, czy mówisz po angielsku, czy nie. Nieważne, ile masz lat. Każdy z nas jest takim małym ziarenkiem gorczycy, które czeka na to, żeby wsadzić je w ziemię. No więc zasadź twoje ziarenko tam, gdzie twoje serce ci podpowiada, że potrzebuje być zasadzone. Zacznij się uczyć tego języka angielskiego, ale nie po to, żeby osiągać jakieś cele, nie wiadomo jakie, bo ja chcę mówić jak native speaker. Nie, no chcę być poliglotą. Jestem poliglotą i chcę mówić w dwóch językach, więc będę z radością uczyć się codziennie, no bo poligloci tak mają, że się uczą codziennie z radością, bo im to frajdę sprawia. A rezultaty po prostu przyjdą same, nie? Bądźmy jak takie ziarenko gorczycy, które samo sobie rośnie. Tylko żeby je zasadzić, żeby dać mu szansę, nie? Żeby dać mu szansę. Daj sobie szansę. Daj sobie szansę. Daj sobie szansę. No ja w ciebie wierzę. Nawet jak ty w siebie nie wierzysz, to ja w ciebie wierzę. Moje anioły. Życzę ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem twojego życia, bo tylko ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile wierzysz w to, Że bez względu na swoje okoliczności życiowe, ty też możesz pić swoją własną czekoladę swoją własną królową. Nie? Że ty też możesz osiągnąć swój sukces, rozwinąć siebie, spełnić swój potencjał, rozwijać się, nie tylko po to, żeby pić tą herbatkę, ale po to, żeby się rozwijać, żeby wzrastać, a przynajmniej, żeby sobie tego nie utrudniać, nie? Wystarczy wsadzić ziarenko w ziemię i nie utrudniać, no po prostu. Nie utrudniać, nie zatrzymywać, po prostu iść w to. Moje anioły. Cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia.